Dzisiaj miałam na konsultacji panią, która przez wiele lat myła głowę tylko szamponem przeciwłupieżowym. Moja podopieczna miała łojotokowe zapalenie skóry głowy i włosy mniej więcej takiej długości jak moje, które niestety zaczęły stawać się matowe, suche, szorstkie i nagle szampon przeciwłupieżowy się skończył i zastąpiła go szamponem seboregulującym. No i po odstawieniu tego szamponu, jak zaczęła myć głowę szamponem seboregulującym, to zaczął się problem swędzenia, intensywnego łuszczenia, ponieważ ciągłe, przewlekłe używanie szamponu przeciwłupieżowego prowadzi do nierównowagi mikrobiomu. Natomiast szampony przeciwłupieżowe działają przeciwgrzybiczo i one używane bez przerwy wybijają również te dobre grzyby i te dobre bakterie z naszego mikrobiomu. W związku z tym zaburzają procesy odpornościowe skóry. To, co należy zrobić w takim przypadku, to nigdy nie odstawiać szamponu przeciwłupieżowego nagle, tylko używamy go coraz rzadziej. Ale przy problemach takich jak łupież czy łojotokowe zapalenie skóry głowy nie należy odstawiać tego szamponu przeciwłupieżowego na zawsze, tylko później, gdy mamy skórę już wyprowadzoną w remisji, w lepszym stanie, to taki szampon warto wtedy stosować przypominająco raz, dwa razy w miesiącu. A jeśli masz jakieś wątpliwości, to zawsze najlepiej skonsultuj się z trychologiem.